Z siedziby Centrum Studiów Polska-Azja mówi Grażyna Szymańska-Matusiewicz. Dzisiaj chciałam powiedzieć Państwu kilka słów na temat pewnego bardzo ważnego aktu prawnego, który wszedł w życie w Polsce. Będę mianowicie mówiła o nowej ustawie abolicyjnej dla cudzoziemców, która daje możliwość znaczącej części spośród przebywających w Polsce nielegalnie migrantów legalizacji ich pobytu. Otóż na terenie państwa polskiego przebywa w chwili obecnej pewna ilość cudzoziemców, którzy w naszym kraju prawa przebywać nie mają. Ilu ich jest? Trudno oczywiście powiedzieć. Z samego faktu nielegalnego charakteru ich pobytu wynika to, iż nie mamy żadnych rzetelnych czy też dających się weryfikować metod ich liczenia. Natomiast prawdopodobnie ich liczebność waha się gdzieś pomiędzy 70 tysiącami osób. To są szacunki Urzędu do Spraw Cudzoziemców, a nawet liczbą taką jak pół miliona. To są szacunki części spośród organizacji pozarządowych zajmujących się pomocą właśnie nielegalnym migrantom. Co ma szansę zmienić nowa ustawa abolicyjna? Otóż w myśl owej ustawy cudzoziemcy, którzy przebywają na terenie Polski nielegalnie, mogą uzyskać prawo do legalnego pobytu na okres 2 lat, jeżeli przebywali na terenie Polski w sposób nieprzerwany od 20 grudnia 2007 roku. W przypadku osób, które ubiegały się o status uchodźcy, natomiast tego statusu im odmówiono, wystarczy, iż przebywają na terenie Polski od 1 stycznia 2010 roku. Ilu spośród owych kilkuset, być może kilkudziesięciu tysięcy nielegalnych migrantów zostanie objętych ustawą abolicyjną? Trudno powiedzieć. Obecnie urzędnicy odpowiedzialni za przygotowanie i wdrażanie owej ustawy szacują, że może być to nawet kilkanaście tysięcy osób. Jakie korzyści płynąć będą z, że tak powiem, realizowania owej akcji abolicyjnej? Najbardziej oczywiste wydają się być korzyści płynące dla samych cudzoziemców. Otóż mianowicie po pierwsze uzyskają oni legalny status, a więc nie będzie im groziła deportacja do kraju pochodzenia. Poza tym też, co bardzo istotne, znajdą się oni pod, można powiedzieć, ochroną prawną. Istnieją doniesienia organizacji pomagających nielegalnym migrantom, iż często te osoby są ofiarami różnego rodzaju przemocy i przestępczości. Natomiast nie udają się wówczas na policję, nie udają się do władz z prośbą o pomoc, z powodu swojego właśnie nielegalnego statusu. Ta sytuacja teraz będzie miała szansę się zmienić. Oczywiście osoby te będą mogły też podjąć legalnie pracę i szerzej uczestniczyć w życiu społecznym i kulturalnym polskiego społeczeństwa, co zawsze sprzyja integracji takich osób do naszej polskiej społeczności.
Mniej oczywiste wydają się korzyści z wdrażania tej ustawy dla państwa polskiego. Tym niemniej jednak należy mieć na uwadze fakt, iż tego rodzaju akt prawny, jak abolicja, zawsze powinien być rozpatrywany w szerszym kontekście, w kontekście ogólnej polityki migracyjnej państwa. Otóż w Polsce zasadniczo aż do zeszłego roku nie można było mówić o jakiejkolwiek spójnej, konsekwentnej i jasno wyłożonej polityce migracyjnej. Nie istniały, można powiedzieć, spójne i całościowe wytyczne, które mówiłyby o tym, mówiłyby o żywotnych, kluczowych interesach Polski, czy też o celach, które chcemy osiągnąć, ani też o środkach, które pozwalałyby nam te cele zrealizować. Dopiero w lipcu 2011 roku uchwalono bardzo istotny dokument Polityka migracyjna Polski, w którym stwierdzono, iż obecność pewnych kategorii cudzoziemców jest dla Polski korzystna. Między innymi w tym dokumencie wezwano do legalizacji pobytu części spośród nielegalnych migrantów, którzy w chwili obecnej w żaden sposób nie zagrażają interesom naszego państwa, nie zagrażają bezpieczeństwu, w szczególności osób, które prowadzą tutaj pewną działalność gospodarczą czy też pracują. Można powiedzieć, że owa ustawa abolicyjna jest konsekwencją pewnych założeń owej polskiej polityki migracyjnej. Warto w tym miejscu wspomnieć o jeszcze jednej kategorii migrantów, wobec których pewna polityka migracyjna powinna być również przez władze polskie prowadzona. Mówiąc na przykład o społeczności wietnamskiej w Polsce, należy mieć na uwadze fakt, iż bardzo wielu spośród przebywających w Polsce Wietnamczyków to osoby bardzo dobrze wykształcone. Drugie pokolenie przebywających w Polsce Wietnamczyków zazwyczaj kończy tutaj uczelnie wyższe, kończy studia, no i następnie zaś podejmują pewne życiowe decyzje dotyczące bądź to pozostania w Polsce, bądź to powrotu do kraju pochodzenia. Bardzo wielu z nich decyduje się na powrót do Wietnamu. Należy wspomnieć, iż z punktu widzenia Polski, z punktu widzenia naszego kraju jest to pewna strata. Tracimy kapitał ludzki, tracimy osoby dobrze wykształcone, które mogłyby tutaj podjąć pracę. Osobiście znam taki przypadek, iż młoda kobieta, która skończyła tutaj studia ekonomiczne i zapoznała mężczyznę z Wietnamu, inżyniera z wyższym wykształceniem, znającego doskonale język angielski, musiała następnie podjąć decyzję, gdzie będą żyć, w Polsce czy w Wietnamie. W końcu zdecydowali się na życie w Wietnamie, ponieważ niestety polskie przepisy migracyjne zdecydowanie utrudniałyby jej mężowi życie w Polsce. Nie był on osobą pożądaną, chociaż właśnie miał on skończone studia wyższe w kierunku technicznym, dobrze znał język angielski, prawdopodobnie doskonale zintegrowałby się z polską kulturą. Jest to pewnego rodzaju strata dla państwa polskiego. To też wydaje mi się, iż owa ustawa abolicyjna wchodząca aktualnie w życie, będąca w toku realizacji, pozwoli nam na pewne przemyślenie priorytetów państwa polskiego w zakresie migracji i polityki wobec przebywających w Polsce cudzoziemców.
Dziękuję Państwu za uwagę.